Siemaneczko, z tej strony Miki, a dzisiaj jest ze mną Kaskader i gramy sobie taką małą serię na Boluśowie V7.
Siemaneczko.
Poprzedni odcinek był u Kaskadera, jak tam w opis sobie klikniecie bądź piszecie Kaskaderski Channel, to będziecie mieli tam pierwszy odcinek właśnie z tej mapy, z tej serii.
Dokładnie.
I od razu na wstępie radzę każdemu dobrze posłuchać, że troszeczkę ludzi ma problem, że po prostu jedziemy sobie z taką serią tutaj z Kaskaderem. Nie wiem, o co macie problem.
Dokładnie.
Poczekaj, daj mi wyjaśnić, bo ja powiem kilka zdań na początek, a jak ludziom to nie wystarczy, to potem zrobię oddzielny film i się troszeczkę dłużej na ten temat wypowiem. Ale chcę powiedzieć, że no, każdy na tej mapie może grać, każdy może nagrywać, a jak wam mówicie za dużo serii, no to najzwyczajniej proszę nie oglądać, bądź po prostu tak dalej. I nie piszcie mi, że ta seria miała być z Bolkiem, bo seria z Bolkiem to miała być po sąsiedzku, którą on właśnie tam prowadził z chłopakami. Więc nie piszcie mi, że ta seria z Boluśowa miała być z Bolkiem, bo to w ogóle miało być co innego. Coś jeszcze miałem takiego powiedzieć na wstępie ważnego, żeby każdy to usłyszał?
No i nie wiem.
Poczekaj, pomyśl.
Ja bym chciał tylko dodać, że seria też była zrobiona po to, że zauważyłem, że u chłopaków są takie nowoczesne maszyny, więc pomyślałem, że może troszeczkę takiego starszego typu, polskiego typu damy, niż też takiego.
Tak, no mówię, u nas troszeczkę, zresztą mówię, każdy może sobie nagrywać.
No zresztą no.
Inaczej my to nagrywamy for fun, wiadomo, zawsze to się przyda, no bo akurat no nie ma co ukrywać, no, mapa jest fajnie wykonana, tak, no <laughs> Boluśowo, no tutaj macie sprzęty kaskadera, no Boluśowo zawsze było zrobione dosyć fajnie, no aczkolwiek no ta mapa jest troszkę mniej zoptymalizowana niż te inne, no ale to przez ten pośpiech, który spowodował wydanie tej mapy, tak, no bo jak wiecie bądź nie wiecie, no ta mapa chyba miała tam troszeczkę później wyjść, więc to tak mówię, więc takie informacje parafialne, tak?
Zanim, słuchaj, czekaj, zanim wyjedziesz, jeszcze przedstaw gospodarkę, bo u ciebie nie była przedstawiona gospodarka chyba.
A bez kitu, ty zapomniałem, bez jaj. To cofnę. Więc tak jakby ktoś właśnie to miał ten, to niech sobie początek ktoś obejrzy, jak nie zrozumiał i sobie powie. A my na gospodarce, mojej gospodarce, która posiada około bodajże tam 30 hektarów, 25-30, może w dzierżawę trochę weźmiemy, zobaczymy. Mamy takiego nowego case'a, słuchajcie, 110 koni Maxuma, pług czwóreczkę z wałem, zobaczymy jak ten wał będzie się spisywał. Posiadamy jakieś tutaj, no troszeczkę opryskiwacz taki, no jeszcze zawieszany na belce, z tyłu rozsiewacz też nie za wielki, ale jak najbardziej wystarcza na moje hektary. Agregat taki unijny, robi swoją robotę, bardzo fajny, polecam. Tutaj mamy taki powiedzmy coś w stylu głębosza, grubera, i tu też właśnie to jest taki właśnie taki drapacz bardziej, powiedzmy jakieś błoto rozciągnąć, coś w tym stylu, to jest bardzo fajna maszyna, to bardziej służy jako głębosz. No z tyłu myjeczka. Tu mamy jakąś przyczepę, przyczepa jeszcze będzie jedna na pewno planowana, na razie jest to, jeszcze mamy w planach zakup kombajnu. Póki co siewnik stoi taki Pottingera, być może siewnik się zmieni, ale to wszystko się okaże w niedalekiej przyszłości.
No mamy poczciwą 60 z siewnikiem do kukurydzy, siewnik do kukurydzy też jest mój i do buraków oczywiście, no, siewnik za buraki.
Tak jest, tak jest, tak jest.
No a jeżeli tutaj chodzi o resztę tutaj, co w budynkach, no to się sami okażecie, jeszcze muszę kilka rzeczy kupić. Tutaj jakiś lekki osprzęt do tura. Hodowli nie posiadam, jak będę chciał obornik, to po prostu będę jeździł na kurniki bądź coś w tym stylu. No więc to takie przedstawienie. I ruszamy właśnie sobie na pole. W tym odcinku będziemy sobie łorać. Będzie uwolnić workę 2016. No a ty, kaskaderu, co tam będziesz robił?
Słuchaj, wapnuję pole.
Wapnujesz pole. A jaką dawkę wapna dajesz?
Wapnuję, wiesz co, jak tutaj jest ustawione.
No.
Myślę, że na to pole będzie sypane dwa razy. Bądź też w niektórych miejscach będzie sypane dwa razy.
O! Matko święta, to zbankrutujesz. Chryste, ty. A Halina wie o tym?
Nie, bo tu jest mam... Tak jest. Mam tutaj, wiesz, przysypane, wysypane dwa tiry.
Dobrze.
Mam nadzieję, że to wszystko.
O, to na bogato kolega poleciał, bo mnie tylko półtora przywieźli.
No nie, mam dwa.
A jakie masz wapno? Magnezowe, glenkowe, jakie masz?
Wiesz co, ja mam magnezowe.
A granulowego nie chciałeś?
Nie.
Dlaczego?
Bo chciałem normalnie, wiesz co, granulowane. Ponoć ciężej działa.
Ciężko działa.
Gorzej.
No dobrze, Kaski, rozumiem cię. Ja dojeżdżam na moje hektary właśnie jeszcze nie zaorane na wiosnę, ale to spokojnie, to pole będzie przeznaczone pod kukurydzę, więc w sumie no nie ma to się spieszyć, bo jeszcze przymrozki w nocy, nie?
Dokładnie.
A takie...
Jeszcze w niektórych miejscach prawdopodobnie spadł śnieg. Gdzieś tam
Tak. O, a to jest fajne, długie pole, więc na kukurydzę będzie idealne, jeżeli chodzi na przykład o kiszonkę czy coś, to będzie po prostu bardzo dobrze się na nim robiło. Tutaj ładnie pług, wszystko, nie no ładnie idzie, ładnie idzie, naprawdę. Obornika niestety nie dostosowałem, no bo no nie miałem jeszcze skąd, ale kolejne pola już będą w kulturze bardziej zadbane, więc będzie tak.
będzie.
Będzie tak. A ty, kaskader, na ilu hektarach operujesz?
Ja, jak już mówiłem, operuję na około 20 hektarach użytkowych oraz 5 hektarach łąk zielonych.
Kurwa, ale krzywo pojechałem, no nieważne. Mów, mów.
Tak więc moje całe areały mieszczą się na 25 hektarach. Jest to 11 podzielonych pól.
Tak. Dokładnie. Pola mamy tak właśnie porozdzielane mniej więcej, no tak po całej mapie, tak, żeby tam trochę pojeździć i tak dalej, żeby było fajnie, żeby też tej mapy trochę sobie pozwiedzać, bo jak wiemy, ta część Boluśowa V7 to właśnie jest mniej więcej teraz, gdzie ja jestem, to jest właśnie V7 mniej więcej, nie?
Żeby... Tak jest.
Dobra, trzeba by to rozłożyć, tylko ja mówię, ja mogę mieć chwilę problem z tym wałem, bo ja kiedyś ten wał ogarniałem i ja miałem z nim straszne problemy, więc wybaczcie mi, jeżeli
No jeżeli będzie źle się sprawował, no to po prostu
no nie będzie po prostu używany.
używany, dokładnie.
Tak, więc tak dalej. O mapie to chyba nawet chyba nie ma co tu zbytnio opowiadać.
Nie podjechać ci tam z wapnem może?
Nie, poczekaj. O, dobra, pykło. O mapie chyba nawet nie ma co tu zbytnio opowiadać, bo no chyba każdy mapę już zna i kojarzy, więc tutaj nie ma się jakoś co nad tym w tym temacie rozdrabniać, czy tam rozgadywać, no bo każdy raczej już gra i tak dalej, więc czemu nie?
Tak jest.
Ty, powiem ci tak, poza tym, że nie umiem orać, znaczy nie umiem orać, no ciężko mi jechać w bruździe, to ten wał, no chyba nawet daje radę, chyba poprawiona wersja jest nawet tego.
To dobrze.
Ale zobaczymy, trochę za daleko mi się wydaje, że odstaje, no ale trochę po krzakach musi przejść. Trudno. O Boże. Zobaczymy jak na dłuższą metę będzie to spisywać, bądź sprawować, nie?
Dokładnie. Ja tutaj sobie...
Jak najbardziej. O, ludzie, teraz mam do was takie pytanie, nie? Patrzcie, mam niedługo 18 u kolegi. Idę na tą 18. I co ja mogę temu koledze kupić na 18?
Tak.
No właśnie tam pomysły czekam w komentarzach, nie? Naprawdę, bo jestem ciekawy, co wymyślicie i pewnie już jestem przekonany, że część odpowiedzi będzie: ej, Miki, kup mu dmuchaną lalkę. Rozważałem, jak najbardziej. Ale, o Jezu. Ale proponujcie swoje takie propozycje, które no, na przykład wy byście kupili swojej mamie na 18. O.
Takie normalne.
Tak, racjonalne, no i w zasięgu cenowym, a nie, że Miki kup mu samochód. No, słuchajcie, YouTube aż tak bardzo nie wypłaca pieniędzy, żeby można było sobie samochód kupić za to, nie? No ale...
Bądź też nie daje kredytów.
Tak, bądź też nie daje kredytu, żeby się spłacało za filmy, nie? W sumie byłoby fajne, bierzesz ten kredyt, nie? Tworzysz filmy, ci się spłaca.
<laughs> Gorzej, gdybyś potem stracił oglądalność.
O, trochę ciasno tu. Oj dobra, no to wtedy kredyt się umarza, no bo no wiesz, jak masz spłacić?
<laughs> Wtedy płacisz przez... Przesuwa się na jakieś 10 tysięcy lat.
Jo. Czekaj, teraz tu, moment, bo tu... Kurna dziot. To będzie chyba...
Tam przyjaciół kilku mam od lat.
Obawiam się, że to muszę tu zaczepić. O tą stronę.
Na zakręcie pewnie jakiś tam problem mniejszy.
O. Dobra. Teraz, bo troszeczkę teraz no, muszę zagrać nierealnie, ale nie wiem, czy ja po prostu tego pługu nie umiem obsługiwać, czy on jest lekko tak właśnie skonstruowany w taki sposób. Ale już dobrze, już podczepiłem. I idzie kejsior, tylko straszne spalanie ma, nie? Mówię wam, tak ten kejsior chla normalnie jak najęty.
To naprawdę.
Ja tutaj właśnie skończyłem wapnować.
Tak?
Tak jest.
No to dobrze. A czym w ogóle wapno rozsiewałeś?
RCW.
A skąd miałeś tura?
Nie, łopatowałem.
<laughs> Łopatowałeś. Mandat!
Łopatować.
Mandat! To dobrze.
Łopatować. Łopatować.
To dobrze, ja sobie wyjdę tutaj się jakąś foteczkę też
Tam przyjaciół kilku mam.
cyknie, no bo jakby inaczej bez foteczki miałoby się obejść. W ogóle ludzie, dużo osób też mi pisało, Miki, że możesz takie fotki robić, bo fajnie jak takie coś widzimy. No to spoko, no to mogę robić, nie? W sumie nie wiem, dużo osób pisało, jak w ogóle tu robić fotki i tak dalej. No, fotki możecie sobie robić albo klawiszem na klawiaturze print screen. One wam się potem zapisują w folderze tam My Games, Farming Simulator, Screenshots. Matko święta, przeprysnął koło mnie jak oszołom! Na policję to trzeba dzwonić, poczekaj ty.
Szołem!
Baczysz, kurwa, skończy ci się takie jeżdżenie, no. Kurwa, mać, rozpestki.
Przyjechałem zobaczyć, jak ci się sprawuje ten wał.
A, chuja, chciałeś podpierdolić pewnie. Ja cię znam.
Tyż.
Ale krzywo, że ja pierdzielę, nie w ogóle...
Nie, z wałem ciężko się orze.
Znaczy nie o to chodzi, w ogóle jakoś nie mogę trafić prosto w bruzdę. Ale nie wiem, czy to jest wina tego, że tekstura jest 360 czy coś, ale po prostu coś mi tu na nie idzie. Ale nieważne, ale orze się, orze się.
Miki, chyba nam przywiezą nawozy, bo widzę, że załadowany tir jest.
Tak? A no bo my tam zamówiliśmy, dopiero mają, wiesz.
Załadowany jest tir, to myślę, że na dniach już przywiezą.
Myślisz?
Jop.
No bo tam zgodiliśmy zamówienie właśnie nawozami, żeby troszkę tam sypnąć. No więc dobrze.
Podsypać roślinkę.
Teraz będzie dobrze chyba, się wydaje. Teraz, bo tam to z tyłu się fajnie otworzyło. Powinno mi się teraz ładnie udać zaczepić, wjechać.
Tam przyjaciół kilku mam.
Opa. Wow. Dla nich zawsze śpiewam.
Wow. Dla nich gram.
O, no i teraz profesjonalnie. Nie, dobra, ten wał jest spoko. Tylko po prostu trzeba, musi dobrze się ustawić i będzie dobrze. Nie, więc wał jak najbardziej na plus. No i w sumie fajnie, nie? No, że no wiecie, no jak spieszy się komuś na uprawie, no to fajnie, tu z przodu mamy wał strunowy, potem mamy wał Campbella, czyli nam ładnie ziemię dogniecie tam na te 15-20 cm. No i z tyłu ładnie nam jeszcze wał tutaj strunowy doprawi ładnie, tak? Pierzynkę zrobi. No. Więc idzie robota, idzie, nie ma co. A ty, kaskader, to RCW to odremontowywałeś, czy to jakie? To skąd ty to miałeś?
Wiesz co, to było już stare, to było już bardzo stare.
Oj, po błocie. O, poszło.
RCW. Ja to odremontowałem.
Odremontowałeś to.
Tak jest, odremontowałem, na razie się spisuje bardzo dobrze.
A ty masz jaki napęd? Masz od koła, czy od wałka, czy jaki masz napęd?
Od wałka.
Od wałka, bo ja to miałem u siebie od koła, wiesz?
Wiem.
Puszczało się taka klapa na koło i się kręciło, cały napęd szedł od tego.
Wiem, słuchaj, wiem.
Wiesz?
Jadę zobaczyć do ciebie, jak ci to idzie.
No chodź. Zapraszam. No, nawet idzie, powiem ci, trochę ten wał tak, no boki go znosi, szaleje, ale poza tym, no znaczy w sumie może nie to, bo ja po prostu w bruździe nie potrafię jechać, nie wiem, dawno farmingu nie orałem, albo czego to jest wina. Po prostu, no ciężko mi się utrzymać w bruździe jest, wiesz, ale poza tym jest okej. Poza tym jest okej.
Kurde. A.
Dobrze, że kupili ten wał, bo to w promocji dawali, wie, tak jak mówili, że weźmiesz pług, to dostaniesz wał w cenie za połowę, nie? No to było żal nie skorzystać.
Nie idzie najgorzej. Chociaż to dobrze jest, bo to jest długie pole, nie musisz dużo namanewrować tym wałem.
O, zakopałem się.
Nie musisz dużo manewrować tym wałem.
No. Cicho, bo błoto jest.
No wiem, bo jadę przez to pole.
Trzeba podczepić. O, dobra. Podczepiłem w trakcie ładnie, chłopie. Idzie. A ty z czym przyjechałeś, talerzówko? O, to możesz chodź.
Ja jadę.
To takie na środku to błoto mam. Chodź, jadź. Cofnij się trochę. I tam będziesz mógł stalerzować. O Jezu, matko, spadłbyś, ty uważaj, synu. I przed sobą będziesz miał taką kałużę błota, to tam byś mógł trochę to rozciągnąć mi.
Tu?
Poczekaj.
Nie, tam jest kawałek.
Tam dali, tam masz takie większe. A gdzie masz siewnik do poplonu?
Zdjąłem.
Zdjąłeś? O, dobrze, właśnie będzie mi się trochę lepiej, wiesz, nie będzie lgnął tak. Zawsze będzie inaczej, nie? Powiem ci, że w tym roku niby sucho, ale powiem ci, że tak to... Czy tak sucho do końca było? To nie wiem. Nie widać tego po tych polach, powiem ci, bo tutaj to jeszcze jest dobrze, ale miejscami to takie bagno mam, że matko boska mówię. Ja mówię, co to się stanęło, jak tam zajeżdżam. A u ciebie jak tam stan pól wygląda?
Elegancko. Powiem ci, że jestem zadowolony.
Tak?
Tak.
Z czego?
Wiesz, wszystko powoli sobie wschodzi.
No, póki co nie jest źle. Nie ma co. Oj, tu troszeczkę ten wał mi nie ten. A, dobra. Się przyjedzie jeszcze rozbronkować poprzeczniaki, bo i tak poprzeczniaków nie zrobię z wałem i tak, to tam wiecie. Taką sztywną bronę się weźmie, się załatwi i się podleci.
Zdjąłeś te?
Co?
No, błotniki?
Nie, założone są. Założone są kaski, co ty gadasz?
O mnie.
O, ogólnie ktoś miał dobry pomysł, kaskader, żeby przed odcinkiem zapalił sobie kawałek jointa.
Czemu?
Żebyś był taki, nie żebyś nie był smutny, tylko żebyś był wesoły. <laughs> Bo masz taki smutny głosik podobno.
Tak powiedział?
<laughs> Nie, gdzieś czytałem i mówi, gdzie kaskader zapali jointa przed tym, bo ma taki smutny głos, jakby go dziewczyna rzuciła. <laughs>
Nie, nic się nie stało, elegancko wszystko.
Nie, wiem, ale tak mnie to rozweseliło, że po prostu wiesz. W sumie kaskader masz taki smutny głosik, no wiesz.
Mam taki smutny głosik.
No to już po prostu twój głosik. Ale mówię wam ludzie, jakbyście usłyszeli głos kaskadera przed mutacją.
A co już po prostu.
No to niech sobie obejrzą na kanale Rolnicy Mechanicy jakieś pierwsze moje filmy.
No, ale mój tak samo jeszcze wtedy, pamiętam, trochę nagrywaliśmy. O Boże! Co to wtedy było, ty, daj spokój.
Czy ty to widzisz? Jadę talerzować.
Dobrze, ale co to była za porażka wtedy? Ja pamiętam twój głos i mój, jak... O Jezu. Ale to w ogóle było... Cześć, z tej strony Kaskader. W dzisiejszym odcinku Rolnicy Mechanicy będziemy zajmować się żniwami.
Nie, to jeszcze jest gruby głos.
Przyjedzie do mnie.
Ja miałem jeszcze taki.
No, ten taki cieniutki. <laughs> Faktycznie, bez kitu. Ale to nie, to ja pamiętam już taki jak taka piszczałka troszkę.
Nie dosyć, że...
Co? No, kaskadera nam popsuło. Widzicie, same problemy z tym człowiekiem. Hehe. Popsuło nam kaskadera, no ogólnie, ale mówię wam naprawdę, co jak wcale, głos kaskadera jak był mniejszy, młodszy, w sensie to... No, niestety kaski z powodów technicznych, no nie można nam dalej towarzyszyć.
Tak jest.
Ponieważ internet odmówił posłuszeństwa mi, znaczy w sensie mamy problem z biciem na serwer, a zbytnio nie mam czasu, żeby teraz zajmować się tym problemem i po prostu stwierdziliśmy, że dokończę sobie to pole sam i tyle, tak? A kolejne odcinki u Kaskadera w ogóle, jakby ktoś tam jeszcze nie wiedział, a wspomnieliśmy na początku, nieważne.
Tak jest.
Znaczy ważne. Trochę się wyrwaliśmy sobie z wątku, bo to nam chwilę czasu zajęło. Dla was jedno cięcie, a dla nas paręnaście dobrych minut minęło.
No.
Ale co? Mogę powiedzieć tyle, że na pewno... O Jezu, wyjechałem z bruzdy. Że na pewno kilka odcinków się pojawi właśnie z Boluśowa. I zobaczymy, być może jeszcze dojdzie do nas trzecia osoba, tak?
Taką mamy nadzieję.
Tak, planujemy, że właśnie będzie jeszcze z nami grała jedna osoba. Kto to będzie, przekonacie się niedługo sami. I będzie grała na tej gospodarce tam na górze, tej nowoczesnej bardziej.
No, w kurnikach.
Na kurnikach, dokładnie. Ale to dołączy do nas już tak pewnie w trakcie sezonu bardziej, ale zobaczymy, kto to będzie, bo sami też do końca nie wiemy, kto zechce z nami zagrać. Po prostu z tych osób, które by nam odpowiadały akurat, nie? W ogóle muszę się zatankować jechać, bo mam mało paliwa. Jadę się zatankuję na tą gospę nowoczesną. Zbytnio nie wiem, gdzie tankowanie jest, ale spokojnie. O, tu trzeba bramę, o Jezu, walnąłem, ale spokojnie. Walnąłem, ale jest dobrze.
Jak myślisz, że tu może być tankowanie? Tutaj.
Tankowanie jest u ciebie
Pan mówi o tej nowoczesnej.
na nowoczesnej?
No.
Czekaj, pomyślimy.
Nie, tu to nie, może gdzieś w garażu. Zaraz garaże potwieram sobie. Aha, a tego garażu nie mogę otworzyć coś. A to mogę? To mogę już, to już lepiej. Coś tu jest ciekawego? Nie, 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 to nie ma nic ciekawego. Suszarnia, chyba... A tu będzie paliwo, dobra. Będzie przy tym mozerze. O. No ten case, no co jak co, ale on to tak chlapaliska napierdziela normalnie. Trochę już nim popracowałem, ale co chwilę tylko tankować, tankować, normalnie bez dna. Rozumiem, że fajnie, że spala, że trzeba tankować, no bo niektóre mody to, nie ukrywajmy się, nie są tankowane ani razu podczas grania. No ale bez przesady, żeby nie tankować go 3 razy na pół godziny. Nie?
No.
Kaskader się zgadza. A wiem, mówiliśmy o kaskadera głosie. O, Kaski, głos głosem, ale jakby zobaczyli twoją fryzurkę, to o. Też była fajna, nie? Nie uważasz? Kaskader. No.
Nie, jestem tak troszeczkę, wiesz. Byłem zajęty tutaj jedną sprawą.
Nie wiem, rozumiem sprawy, tutaj zawód miłosny. <laughs> Heheszki. Nie, ale ogólnie tak, kaskader się bardzo zmienił. Ja w sumie też byście zobaczyli tam jakieś filmiki, jakbyście odgrzebali moje na początku, to też troszkę się zmieniłem. No ale to każdy wiadomo z wiekiem i tak dalej, no. No i ta zmiana jest no nieunikniona, no i zawsze musi nastąpić, jakby nie było, no.
A wręcz właściwa.
A wręcz właściwa, no bo jakbyście słyszeli kaskadera głos przed tą mutacją, no to jednak <laughs> hehe, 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 he, by było. Chociaż ja też pewnie miałem, no nie pamiętam jaki miałem głos przed mutacją zbytnio. Znaczy no w sumie no na pewno miałem taki piskliwy, ale pamiętam, że jak była muzyka, to nie musieliśmy śpiewać piosenek, tylko recytowaliśmy tę piosenkę. Jak wiersz. Kaski też tak miałeś?
Nie, chyba nie.
Chyba nie. O Jezu. Wiem, że tak, była taka możliwość, że nie chcieliśmy śpiewać, bo ktoś miał mutację i się ten, to nie ten. Mutacje to mi się ogólnie kojarzą z Wiedźminem, nie wiem czemu. No w sumie tam były, nie? Nie wiem, jak ktoś ogarnia tą seryjkę, to wie. Nie Kaski?
No.
No jak najbardziej. Dobra, teraz pytanie.
Ale zobacz, że jak ja już nie jestem w grze i tylko wejdę na Face'a, to już jestem taką niedostępną osobą.
Wiem. Wiem, Kaski. Mogę to złożyć? O, mogę złożyć, dobra. Wypadałoby jeszcze zrobić sobie poprzecznik jako tako. Powiedzmy, że taki. Tam troszkę tam od miedzy nie doorałem na jedną skibę, ale to wpadnę to talerzówką, to przejadę dwa razy, to tam pod kukurydzę to tam damy radę. Nie będzie nawet śladu. Ogólnie zauważyłem, że są tu tekstury 360 chyba. I one fajnie wszystko, tylko problem chyba z pracownikiem jest, bo puściłem pracownika parę razy i troszeczkę miałem z nim mały problem. Nie chciał mi jechać tak jak powinien. Lekko jego kurs jazdy był zaburzony i nie wiem, czy to właśnie jest spowodowane tymi teksturami, czy po prostu pracownik ma downa, jak to w farmingu bywa, nie? Różne są przypadki. Tak, bo i tak będę musiał tu przyjechać, to jakoś uprawić poprzeczniaki, to z talerzówką sobie wpadnę i po prostu sobie tam przejadę obok tego. Jeszcze jeden poprzeczniak, o Jezu. Jeszcze jeden poprzeczniak sobie tam zrobimy. I pożegnamy się, bo po prostu będę kończył. Jadę orać kolejne pole, bo no, trzeba jeszcze jedno pole uprawić pod kukurydzę. Oczywiście kukurydza będzie szła na ziarko. Może będzie cena w tym roku, zobaczymy, obstawiam właśnie troszkę tak, inwestuję w to. Więc zobaczymy, jak to wszystko będzie. Ojej. O, widzicie, jak ładnie z rozpędu wjechałem? O, między drzewko, widzicie, jak pięknie się zmieściłem idealnie, nie? GG Amarozo, kurde. Jak to było, Kaski Bella coś tam.
Picobello Magnifique.
O, Picabella coś tam, Pikachu, wzywam cię. No, więc w tym odcinku to by było na...
Picobello Magnifique.
Tak. W tym odcinku to by było na tyle. No i co? Do zobaczenia. Kolejny odcinek właśnie z Boluśowa u Kaskadera. Więc trzymajcie się. Do zobaczenia.
Jo.
Na razie. Cześć.
Jo.
No.